Czy pogoda, czy nie pogoda, zależy nam na tym, żeby przed rozładunkiem u Was w domu na motocyklu zrobić kilka tutaj metrów, kilka kilometrów. Ważne, żeby wiedzieć, jak działać, jakie mieć nawyki. Dobra, stop, stop, hamulec, hamulec. Ok, i znowu jedziemy w lewo, głowa i jedziemy tam. Tak jak jechałeś, jeszcze jedno kółeczko. Głowa, spokojnie, w lewo, w lewo. Tu już mamy pojazd, no będzie brudny, ale efekt pierwszy był fajny. I tak będą brali go na przyczepkę, więc musi później być wyczyszczony. Ale najważniejsze, żeby wiedział, że motocykl nie gryzie, że motocyklem można bezpiecznie podróżować, ale mając prawidłowe nawyki, trzymając kolana blisko baku, trzymając dobrze stopy, nogi na podnóżkach, trzymając prawidłowo ręce i prawidłowo się patrzeć. I macie prawidłowo się